Jan urodzony około roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego. O Jadwidze na razie metryka milczy. Pochodziła najprawdopodobniej z Gorzyc. W internecie spotkałem dawną nazwę Górzyca. Ślub odbywał się właśnie w Górzycy w styczniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jan był synem Leopolda, restauratora z Odolanowa, i Pelagii z domu Mielickiej, córki Ignacego i Jadwigi Jokś. Sama Pelagia urodzona była dwudziestego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. Pierwszym dzieckiem był urodzony trzydziestego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego, znajdujący się na lewej stronie zdjęcia w mundurze wojskowym, Wiktor. Wiktor Michałowski, uczestnik Powstania Wielkopolskiego, jako główny łącznościowiec szefa sztabu Południowego Frontu. Następnie od połowy lat dwudziestych zatrudniony w biurze szyfrów drugiego Wydziału Wywiadu. Przeszedł przez zieloną granicę, przez granicę w Zaleszczykach, Rumunię, następnie nawet zawrócony z granicy szwajcarskiej, czyli przez Włochy, do Francji, gdzie zgłosił się wraz z pozostałymi hmm, agentami Enigmy do Gustawa Bertrand, pułkownika wywiadu francuskiego. Prze, przebył, przebył wojnę, prze, przeszedł wojnę y, głównie w, w Toulouse, częściowo w, w Oranie. Następnie y, uciekł przez granicę, y, przez Pireneje do Hiszpanii i nie wiadomo jak dokładnie dostał się do Anglii. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku był już w Anglii. W zbiorach moich znajduje się kopia listu gończego, biuletynu gończego właściwie, Gestapo, w której figuruje jako Polnischer Nachrichtenoffizier I w razie schwytania powinien był być zaaresztowany, nie zastrzelony, czyli że był nośnikiem cennych informacji. Umarł w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, chyba szóstego stycznia, w Londynie. Oczywiście do kraju wrócić nie mógł. Potem wskutek tego wypalenia cierpiał w ostatnich latach na bardzo silną depresję, także ciężko było nawet wydobyć z niego słowo. O dzieciach też, bohaterach Powstania Warszawskiego w dalszym ciągu. Bardzo dzielną również była żona z domu Neumann, córka kolonistów niemieckich, o dziwo, niemiecko-szwajcarskiego pochodzenia. I słynną rzeczą była w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, w listopadzie, ucieczka w bród przez Nysę Łużycką do Niemiec i następnie wędrówka nocami yy, przez strefę sowiecką do Anglii, do brytyjskiej strefy okupacyjnej, gdzie za, za, zaopiekował się nimi generał Chruściel. Dalszy ciąg właściwie tego, tej eskapady nie jest mi znany. Olgierd natomiast skapitulował w ostatnim dniu powstania, został przewieziony do Niemiec do Stalagu. Po rozwiązaniu tego Stalagu przedostał się piechotą do Włoch, do armii Andersa, ale było to już oczywiście po bitwie pod Monte Cassino.
No ale to jeszcze podsumujmy, że dzieci Wiktora to była Urszula i Olgierd.
Tak jest.
I Urszula razem z matką uciekała z Polski.
Urszula razem z matką uciekała, a Olgierd kierował się piechotą na własną nogę do, do Włoch, do Andersa. I rodzina ta ma jeszcze dwóch potomków zamieszkałych w Kanadzie. Jest to Anna Magda Kubasiewicz Stanu Wolnego, zamieszkała w Ottawie, i zamieszkały w Winnipeg
Michał.
Michał Kubasiewicz, który ma żonę pochodzenia szkockie, Szkotkę Mary i syna adoptowanego z Polski, Jamie. Druga osoba na zdjęciu rodzinnym to Irena, przedostatnia, nie, przed, przedostatnie dziecko, a przedostatnia córka Jana i Jadwigi.
Przed wojną pracowała krótko na Śląsku, następnie przeniosła się do Warszawy. W czasie wojny była w Warszawie. Zatrudniona była również w jakich nie wiadomo dokładnie, ale komórkach kontrwywiadu. I przed powstaniem musiała uciec z Warszawy, bo deptało jej gestapo po piętach i ukrywała się w, w Krakowie u naszej rodziny. Następnie w Czernichowie nad Wisłą. Był to chyba rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Jadwiga, babcia, nie poznałem jej nigdy. Umarła chyba w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Dokładniejsze dane są, są w, w, w moich zbiorach. Janina, jedna ze średnich sióstr, tam są też dokładniejsze dane. Dobra bardzo uczennica i zdolna dziewczyna, pracowała też w Katowicach. Następnie wycofała się do Zemcowa, Ostrowa Wielkopolskiego, do Zemcowa, gdzie opiekowała się mamą i nie wiem z jakiego powodu była przykuta potem do łóżka, kiedy ją poznałem w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, już była osobą chorą i niechodzącą. Przypuszczam, tak, podejrzewam, że to było stwardnienie rozsiane, ale pewności żadnej za grosz nie mam. Umarła gdzieś w latach siedemdziesiątych. Następną osobą jest Helena. Była to najstarsza córka, urodzona w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym, dwunastego maja. Żona Józefa, organisty katedralnego i farnego w Poznaniu. Matka o Aleksandra, doktora muzykologa, który zajmował się folklorem, pracował w Instytucie Kolberga razem z żoną, która do dzisiaj, Danutą, która do dzisiaj, mimo emerytury, jeszcze działa właśnie w porządkowaniu zbiorów Oskara Kolberga. Sama Helena umarła w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim lub trzecim. Drugi jej syn, Jędrzej, technik budowlany, bardzo zdolny rysownik i kreślarz, Zginął bezdzietnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w kwietniu w wypadku samochodowym na terenie Lubonia. Została po nim wdowa Aleksandra z domu Szajek. Jeszcze żyje. Grób Aleksandra znajduje, Jędrzeja znajduje się na cmentarzu Junikowskim. Jędrzej Pawlak. Grób Aleksandra, Heleny i Józefa znajduje się na cmentarzu Gołczyńskim. Jak również Ireny, która, nawiasem mówiąc, została drugą żoną po śmierci Heleny, z jej polecenia podobno została drugą żoną Józefa, tego organisty katedralnego i profesora Wyższej Szkoły Muzycznej w Poznaniu. Następną osobą jest Zofia. To była ostatnia córka, bardzo uzdolniona muzycznie. Kończyła już konserwatorium, kiedy niestety zachorowała nerwowo i wylądowała w sanatorium koło Kościana, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku lub trzydziestym dziewiątym została rozstrzelana przez Niemców razem z innymi kuracjuszami i chorymi. Następną osobą jest Roman, urodzony dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Początkowo sędzia, później po, po, po wyzwoleniu, później adwokat. Również miał epizod w Powstaniu Wielkopolskim. Był moim zdaniem bardzo dobrym prawnikiem. W cuglach wygrywał procesy P R L-u wytaczane zwykłym, terroryzowanym obywatelom, uczciwym ludziom. I przy tym był no, niezwykle zręcznym prawnikiem, także nieraz ośmieszał prokuratorów i właśnie chyba w akcie zemsty został pozbawiony prawa wykonywania zawodu. Umarł w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Dziadek Jan był z zawodu nauczycielem. Udzielał się również w towarzystwach śpiewaczych. Przed, krótko przed wojną, przed, przed śmiercią był wiceprezesem Izby Polskiej w Warszawie. Dokładnie nie wiem, czym ta Izba Polska była, ale przypuszczam, że było to, było to ciało, które poświęcało swoją pracę i sprawom oświaty na terenie wszystkich trzech zaborów. Działał również w towarzystwach śpiewaczych i był niezwykle, niezwykle ceniony. Wiele pamiątek po nich jeszcze osobiście oglądałem. Oglądałem, jakie, jakie Darowane były jemu przez, przez właśnie te towarzystwa śpiewacze, jakie sławiły jego tam działalność. Stefan, najmłodsze dziecko urodzone w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, kończył szkołę handlową, czyli protoplastę Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Następnie przeniósł się, jak większość rodziny, do Warszawy i tam, no niestety, zastało go powstanie wielkopolskie, powstanie warszawskie, w którym zginął najprawdopodobniej dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas próby ewakuacji kanałami, wydobyty na zewnątrz i rozstrzelany prawdopodobnie przy ulicy Dworkowej. Wszystko na to wskazuje. Krótko przed wybuchem powstania ożenił się z Janiną Gordowską, niezwykle później cenionym fachowcem od spraw paliw, olejów i smarów, która pracowała w Instytucie Transportu na Żeraniu. Umarła w roku dwa tysiące drugim w Warszawie samotnie. Sam Stefan był niezwykle sympatycznym człowiekiem i bardzo wysportowanym, grał w tenisa. Poznałem go w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim w czasie Świąt Bożego Narodzenia, które duża część rodziny spędzała u nas w Krakowie.